Powie mi pan bardziej, co by pan zrobił, jeżeli na przykład jest pan na mieście, podchodzi do pana trzech mężczyzn, którzy mają na przykład trzy kije baseballowe, każdy po jednym.
Zapiszę to. Trzy kije baseballowe, każdy po jednym, to bym zrobił Jasne, to zrobiłbym coś takiego.
I zagraża panu życie, zdrowie lub wolność. To...
Spokojnie panowie, bierzcie to kopyto ode mnie, ja nie chcę tutaj żadnej krzywdy i wzięliby ode mnie to kopyto, a potem jakby oni na chwilę wstali, poszliby, to ja bym zrobił coś takiego. Który mi zajebał te kopyto?
<laughs> Dobrze.
Który mi zajebał to kopyto? Wypierdolić mam? Każdemu z was gagatki? Dawać te kopyto i nie będziecie mi robić tutaj problemu. Jestem kurwa Diamond Smith, najtańszy adwokat w mieście, gagatki! No, trochę mnie poniosło, ale no generalnie bym się poddał.
Ale ja panu coś wyjaśnię. To właśnie pan źle zrobił. Bo jeżeli
Ja.